Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku druga część. Twoje imię, twój zadymiarz. Jeśli się nazywasz Alan, to twój zadymiarz to Lili. Jeśli nazywasz się Przemysław, to twój zadymiarz to Frank. Jeśli nazywasz się Michał, to twój zadymiarz to Bo. Jeśli nazywasz się Natalia, to twój zadymiarz to Rosa. No i jeśli się nazywasz Shell, jeśli nazywasz się Franek, to twój zadymiarz to Shelly. Pa widzowie.